Antoni Chmielewski, takie, nie wiem, wejście smoka łamane przez triumfalny powrót, można byłoby powiedzieć. Gratulacje. Chyba sam nie spodziewałeś się, że aż tak udanie może ten pojedynek się zakończyć.
Oj, wierzyłem w to, że dam radę właśnie zaprezentować się w ten sposób. Taki był game plan, żeby mocno ruszyć, żeby nie odpuszczać, żeby mocno pójść z ciosami, żeby mocno pójść w wymianę. Także no, game plan był taki i game plan został zrobiony w 100%.
Powiem szczerze, że mnie raz zadrżało trochę serce, trochę przypomniała mi się walka z Nikosem Sokolisem, kiedy w którymś momencie otrzymałeś mocny cios, tam też cios ze strony rywala, no jakby ułożył cały pojedynek. Tu na szczęście tak się nie stało, ale cios odczułeś.
Cios odczułem, tamten cios mnie powalił. Tutaj na szczęście ten cios mnie nie powalił, że jakby mogłem jeszcze dalej kontynuować walkę i bronić się w 100%.
Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, trochę można było tak <laughs> można było powiedzieć. Słuchaj, myśmy tak rozważając to, oglądając ten ostatni już decydujący moment, zastanawiali się, czy to nie było, no, czy nie był knockdown poprzez obalenie. Tak trochę to wyglądało bardzo dziwnie.
Tak to wyglądało, sam trochę się zdziwiłem, ale no, jak już upadłem, upadając z nim, widziałem, że już jest nieprzytomny. Także te ciosy to już też zastanawiałem się, czy je zadawać. Też myślałem, czy robić to łokciami, czy ręką, ale widziałem, że jest nieprzytomny, nie chciałem mu tam robić krzywdy. Także po prostu pokazałem, że mogę go bić i nie, on się nie broni nie, aktywnie. Dobrze, sędzia przerwał.
Czyli już wtedy, jak zobaczyłeś tą sytuację, wiedziałeś, że już jesteś zwycięzcą tej walki.
Tak, myślę, że tak. Myślę, że już wtedy uwierzyłem, że już ta walka już jest na samym końcu.
Antek, tak jak prześledząc ten ostatni ten okres przed tą walką, walka wzięta trochę w ostatniej chwili, to raz, dużo czasu na to, żeby się przygotować, nawet tak jakoś koncepcyjnie nie było. Druga rzecz, mówił ten Okniński, że tu była dla ciebie bardzo łatwa walka, tylko walczyłeś z wybitym barkiem i w ogóle tak poza tym to nie było żadnych problemów.
Nie, no były problemy, wiadomo, no. Tak jak powiedziałeś wcześniej, no, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. No, postanowiłem chwycić.
A z tym barkiem powiedz.
No ten bark był przeciążony, no, na szczęście fizjoterapeuci powiedzieli, że dadzą radę go wrócić do pełnej sprawności i uwierzyłem. Jak widać do dzisiaj, jeszcze wczoraj trochę mnie pobolewał, dzisiaj już jest wszystko ok.
Z wagą też miałeś trochę kłopotów, bo to też tak w ostatniej chwili ta waga była robiona.
No na szczęście miałem do startu wcześniej planowanego jeszcze 2 tygodnie i powoli już zaczynałem ciąć wagę, także zostało we wtorek, jak się dowiedziałem, miałem tylko 5 kilo.
Przygotowywałeś się do tej gali w Dęblinie, teraz miałeś tutaj walczyć. To w ogóle był dość intensywny dla ciebie okres, lepszy, gorszy, ale szykowałeś się do tej gali, nie zwalniasz tempa. Jak teraz plany twoje najbliższe wyglądają?
No przede wszystkim teraz chciałem odpocząć, złapać świeżość. Pół roku trenowałem bardzo ciężko, 4 starty odbyły się w ciągu pół roku, może nawet więcej, bo od września, wrzesień, październik, listopad, no od 7 miesięcy 4 starty. Był ciężki okres przygotowania do każdej walki, przygotowałem się na poważnie.
Także teraz odpocząć, a potem zobaczymy, co dalej.
Po raz kolejny można byłoby tak powiedzieć. Ja mam takie miałem wrażenie, jak oglądałem twoją walkę z Łukaszem Witosem. Antek wraca do gry, teraz wrócił do tej gry na takim najwyższym już poziomie. No właśnie, też tak czuję, że to jest jakby gdzieś tam znów jakiś kolejny zwrot w tej twojej przygodzie z MMA?
Troszkę tak, przede wszystkim dzięki Mirkowi Oknińskiemu, który, jak powiedzieć, wydobył za mnie to, co najlepsze, znalazł we mnie to, co jest dobre, czyli tą dynamikę, te ostre, mocne wejścia i teraz już zmieniłem styl walki, już podobno nie daję nudnych walk. No.
No to w takim razie, tak modyfikując lekko pewnie swój cel, jaki on jest teraz, jak wygląda teraz twoje gdzieś tam takie bardziej wyobrażenie o tym, co mogłoby ci się przytrafić w najbliższym czasie?
Ojejku, teraz naprawdę nie chciałbym jeszcze tak daleko wybiegać. Po prostu chciałem odpocząć, zapaść się naprawdę troszkę głowa, żeby mnie odpoczęła, odpłynęła od tego wszystkiego. Dużo emocji, strasznie dużo się wydarzyło w przeciągu tych 4 dni. Angaż, straszny szum w mediach, ta walka, no i teraz to, co się dzieje po walce, to w ciągu roku tyle wywiadów nie udzieliłem, ile teraz wydaję.
Ale z nami akurat rozmawiałeś, to też jest fajne, że jakąś tam ciągłość wywiadów jest, dlatego ja o wszystko nie pytam, natomiast zapytam się jeszcze tylko, teraz mówisz troszkę o odpoczynku, trochę ulgi, jakiś plan na ten odpoczynek, gdzieś się wybierasz?
Tak, z moim sponsorem Jackiem, Jafi Sport do Włoch, do Livigno, na nartki.
Na nartki? A w ogóle z Jackiem. Jacki to w ogóle fajne chłopaki są podobno. Nie, w każdym razie jeszcze zapytam cię tylko, narty wolno? Jak się zajmuje MMA? Nie będą mieli pretensji szefowie KSW chociażby?
Jestem rozsądny, dwa, że umiem to robić, od wielu lat jeżdżę, także no, na czas jeżdżę czarne szlaki, także to jestem, oczywiście będę teraz bardziej już uważał na siebie trochę.
Masz ogromne doświadczenie, kończąc już, wiele walk wygranych. Powiedz, czy ta, którą dzisiaj wygrałeś, była jakimś szczególnym takim wydarzeniem, czy w tej twojej całej liście tych ponad 30 wygranych pojedynków zajmuje jakieś bardziej poczesne miejsce, czy jest jednym z wielu?
To jest 32 moja wygrana, ale jest jedną z ważniejszych w moim życiu. Był to przeciwnik bardzo mocny, jeden z lepszych, których mam na rozkładzie, także z tymi lepszymi jak się biję, to wygrywam szybko, no. <laughs>
No więc właśnie, król życia można byłoby teraz powiedzieć. Antek, to w takim razie życzymy ci dobrego wypoczynku i co, widzimy cię na pewno już na kolejnej gali KSW, znaczy na kolejnej, w której ty wystąpisz, bo dokładnie która to gala będzie, chyba jeszcze tego nie wiadomo.
No jeszcze nie wiadomo, na pewno. Myślę, że teraz ta najbliższa to nie, bo chciałem odpocząć, ale myślę, że całkiem niedługo to tak.
Antek Chmielewski po doskonałym powrocie do największej organizacji MMA w Polsce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.